Dzień dobry, nazywam się... Ty musisz być postać gracza. Chodź, zaprowadzę cię na egzamin. Za mną. Jesteśmy na miejscu. Zanim przejdziesz dalej, musisz okazać mi swój dowód tożsamości, żeby potwierdzić, że nazywasz się postać gracza.
Oto dowód.
Wszystko się zgadza. Musisz jeszcze chwilę poczekać.
Tak, dostałam się!
Przykro mi, ale nie. Teraz twoja kolej. Czy masz przy sobie jakieś portfolio?
Portfolio?
Portfolio. Aktówkę, laptop z buildem, prezentację w PowerPoincie, ale nie wypaloną płytę ani pendrive'a.
Nie, nie mam.
Nie szkodzi. W tym momencie powinienem ci powiedzieć, że jeżeli jednak miałbyś coś takiego, to nie byłoby problemu, żebyś mógł to zaprezentować.
Postać gracza, zgadza się?
Tak.
Mhm. W takim razie podaj w SPAK swój numer PESEL.
6 120.
Powiedz nam coś o sobie. Dlaczego jesteś? Skąd jesteś? Czy jesteś?
Czy to pytanie egzaminacyjne?
Nie.
Lubię grać w gry.
Przejdźmy może lepiej do egzaminu. Dlaczego GameDeck?
Chciałbym przygotować się do pracy w branży.
Pytanie drugie. Podaj kod CVV z tyłu swojej karty kredytowej.
2, 8.
Żartowałem. Powiedz nam, w jaki sposób zaraportujesz błąd w grze, testując ją.
Użyję tej, no, Jiry. Tam raportuje się błędy i błędziory.
Okay, now for the third question. What's the difference between game designer and a game developer?
Designer comes up with a vision and developer gets it to work.
Okay. Here's the penultimate question. Game dev is a teamwork industry. How will you contribute to a team of fellow students?
I know few things about project management. I can streamline projects.
Uroczo. Pytanie piąte. Co wiesz o mikrotransakcjach?
Istnieją, aby twórcy mogli okradać graczy też po zakupie gry?
Dziękujemy. To na razie wszystko. Następny!
Gratulacje! Odezwiemy się do Ciebie z wynikami za kilka dni. Musimy jeszcze sprawdzić wyniki matur.
Dobra, to jakiegoś fetch questa mam w Biedronce. No kiedy ty tam leziesz tej? Strzelaj go! Strzelaj, jak wyłazi.
Gratulacje! Twoja aplikacja na studia została rozpatrzona pozytywnie. Oto Twoja nagroda.
Ej, chłopaki, przejęli mnie.
Dzień dobry, my jesteśmy tą prawdziwą komisją, która będzie miała przyjemność Państwa egzaminować i co prawda nie jesteśmy nawet w połowie tak fajni jak nasi sympatyczni studenci, których widzieliście na przekazie, ale równie serdecznie Was zapraszamy.
Gamedec jest prawdziwą przygodą intelektualną i artystycznym przeżyciem, które można dzielić z ludźmi, którzy faktycznie są w tej branży.
Przez 3 lata będziecie tutaj torturowani na każdym kroku, ponieważ są to studia, które są nastawione na bardzo intensywną praktykę. Zatrudniamy tutaj również osoby takie jak ja z wieloletnim doświadczeniem w branży gier i staramy się Wam jak najlepiej przekazać umiejętności takie, żebyście rzeczywiście znaleźli potem zatrudnienie w branży.
Gamedec to również świetna opcja dla tych, którzy chcieliby poznać naukową stronę rozważania o groznawstwie Game Studies. Współpracujemy z najlepszymi badaczami z zachodu, dajemy Wam do czytania najlepsze czasopisma, takie jak na przykład Games and Culture. To też warto mieć na uwadze.
To nie tylko przygoda, to także dobry zawód. Nasi absolwenci znajdują się w topowych firmach, a poziom zatrudnialności mamy niezmiennie najwyższy ze wszystkich kierunków w Polsce związanych z grami. Odwiedź nas.